Oświadczenie na później.
Dokończyć tylko ten wątek. Nie sporządzonych w toku tego postępowania, sporządzonych na zlecenie za pieniądze Naczelnej Rady Lekarskiej i rozesłanych do izb lekarskich, którym te sprawy o poglądy niczym kukułcze jajo podrzucono, z wytycznymi, z pismem przewodnim, to jest w aktach sprawy, to jest wstyd, żeby ujednolicić orzecznictwo w sprawie lekarzy antyszczepionkowców i załącza się opinię prywatną za pieniądze Naczelnej Rady Lekarskiej, która nie jest dowodem, która nie jest opinią procesową, a jest hańbą wskazującą na to, że rzecznik nawet nie był w stanie wywołać opinii biegłego w trybie procesowym, takiej, do której mogą się odnieść lekarze, bo na tym polega zasada bezpośredniości.
Proszę tylko akapit. Dobrze. Dobrze.
Jest sporządzana opinia, ja mam prawo zadać pytanie biegłemu, mogę zakwestionować, mogę uczestniczyć w jego przesłuchaniu, a tutaj jak kukułcze jajo z innego worka na zlecenie Naczelnej Rady Lekarskiej sporządza się na zamówienie opinię, za którą się płaci.
Dobrze. Dobrze, ale to na to będzie czas później, nie na tym etapie. Dobrze, proszę może powrócić na miejsce.
I to jest dowód oskarżenia, Wysoki Sądzie, to jest dowód oskarżenia, a co
Proszę zająć miejsce, dobrze? Tutaj. A to nie. Nie, na razie tutaj
Ale odnośnie wniosku, który został złożony, a który przez Wysoki Sąd nie został rozpatrzony.
wszystkie wnioski będą rozpatrzone w terminie późniejszym.
Ale odnośnie cofnięcia, tutaj mój szanowny kolega wskazał bardzo istotną kwestię, a mianowicie wniósł o to, żeby rzecznik się wypowiedział odnośnie złożonego przez obrońcę wniosku co do cofnięcia wniosku o ukaranie. Podczas gdy po tym wszystkim, co zostało tutaj powiedziane,
Rzecznik się wypowiedział, że sprawa podlega rozpoznaniu przez sąd.
rzecznik w ogóle się nie wypowiedział, w związku z tym proszę, aby skład sędziowski zobowiązał rzecznika właśnie do merytorycznego wypowiedzenia się. Dziękuję.
Dziękuję.
Wysoki Sądzie, ja nie jestem prawnikiem, tylko jestem lekarzem. I wtedy, kiedy lekarze dostali zawiadomienia od rzecznika Wrony, Monika Stępniak, lekarz stomatolog, wtedy moja prawniczka zauważyła, że pan rzecznik Wrona miał sprawy karne w sądzie w Warszawie oraz w prokuraturze.
Ale proszę się przedstawić z imienia.
Więc dlatego to postępowanie od początku jest nieważne, ab initio nullum. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Wysoki Sądzie, radca prawny Jolanta Zalewska-Czarnak. Ja tylko też krótko chciałabym się odnieść do tego, co pan mecenas powiedział. Też wnioskuję o to, żeby Rzecznik Odpowiedzialności Dyscyplinarnej zastanowił się nad kwestią cofnięcia tego wniosku, tak jak tutaj pan mecenas mówił. No szkoda marnować, to znaczy marnować, szkoda zabierać lekarzy od pacjentów, marnować ich cenny czas, Wysoki Sądzie. W związku z powyższym też popieram ten wniosek o cofnięcie.
Dziękuję bardzo. Proszę wrócić na miejsce.
Informuję stronę, że na tym etapie rozprawy wnioski strony obwinionej w przedmiocie umorzenia postępowania nie zostały uwzględnione, bowiem przedmiot sprawy będzie wymagał rozpoznania na rozprawie. Brak jest podstaw prawnych do umorzenia postępowania.
Wysoki Sądzie lekarski. Przychylam się do wniosku o ustosunkowanie się przez pana rzecznika odpowiedzialności dyscyplinarnej do wniosku złożonego przed rozpoczęciem przewodu sądowego. Są to normalne wnioski procesowe, co do których sąd oczywiście będzie wydawał swoje decyzje odnośnie tych wniosków, ale jest to normalny wniosek procesowy o umorzenie, co do którego winien wypowiedzieć się pan rzecznik. Pan rzecznik nie wypowiedział się, powiedział tylko, zażądał tylko dalszego kontynuowania posiedzenia. Oznacza to, że rzecznik nie zajął głosu. I tylko w tej części, zostawiając na boku wszystkie inne aspekty tej sprawy, chciałbym poprzeć stanowisko poprzedników, ale również prosić o zajęcie się po prostu wnioskiem formalnym. Dziękuję bardzo.
Jakby pan zechciał powtórzyć imię i nazwisko, przedstawić pana rzecznika, żebyśmy wszyscy wiedzieli, kto reprezentuje ten organ i kto zajmuje bądź nie.
Rzecznik się sam może przedstawić, proszę bardzo.
Zastępca Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej.
Brawo! Brawo! Wspaniały człowiek. Szanuję go. Takich brakuje nam w Polsce, prawda? Brawo. Dziękujemy panu. Czy można wziąć autograf od tego pana? Tak. Dziękujemy. Tak, czy można uściskać tego pana, przepraszam? Jest taka opcja, bo jak ktoś bardzo szanuje tego człowieka, to można uściskać.
Proszę się uspokoić, dobrze? I zająć miejsce.
No ale to nie jest spokojnie, ja jestem spokojny, Wysoki Sądzie. Bardzo, bardzo lubię tego człowieka, chciałem go uściskać. Czy w tym momencie można go uściskać? Bo on wspaniałą robotę wykonuje.
Proszę zająć miejsce z powrotem.
To znaczy, Wysoki Sądzie, ja też zajmę stanowisko, chociaż nie byłem pytany o nic. Ja tutaj chciałem poprzeć pana adwokata, pana Tetele.
Przepraszam, ale pan tutaj nie jest nieupoważniony do...
Proszę pana, ja jestem w takim trybie, że moja mama leży teraz w szpitalu i potrzebuje operacji. A ten tutaj człowiek sprowadza tych wszystkich ludzi tutaj wspaniałych, żeby tutaj siedzieli.
Proszę, jak się pan nazywa? Niech się pan...
Proszę pana, ja się nazywam Grzegorz Hercuń, bardzo mi miło, jestem prezesem Fundacji Strażnicy Wolności.
Jak? Proszę powtórzyć. Jak się pan nazywa?
Grzegorz Hercuń, Fundacja Strażnicy Wolności. Grzegorz Hercuń, tak.
Jak co?
I moje stanowisko jest takie. Wróćmy do pracy.
Ale pan nie ma prawa głosu.
Brakuje, proszę pana, i brakuje, nie, ale pan nie...
Nie udzieliłem panu głosu.
No ale ja panu udzieliłem głosu?
Proszę wyjść z sali, opuścić salę.
Proszę pana, ja wyjdę z sali wtedy, kiedy przyślecie mojej mamie do łóżka lekarzy, a nie tutaj będziecie ich trzymać. Ci ludzie nie mają czasu, przyjechali z drugiej strony Polski.
Proszę.
A ten człowiek tutaj zamiast, a czy on jest w ogóle lekarzem? Jest? Nie jest. Jesteś lekarzem? To do roboty. Tam ludzie umierają.
Proszę opuścić salę. Nie będzie kontynuowana rozprawa, dopóki pan nie opuści sali.
Chamstwo. Proszę pana, pana zadaniem jest doprowadzenie ten kraj do porządku i to, co się dzieje w szpitalach i w przychodniach. Wie pan, co się tam dzieje? Wie pan, nie trzeba czekać na operację? Pan nie wie, bo pan sobie tu siedzi. Obłożył się pan tymi zeszytami, jest wszystko w porządku. Pytam się, gdzie są ci lekarze?
Proszę o opuszczenie sali.
No tutaj są. Jak ktoś chce się dowiedzieć, kochani, gdzie są lekarze, ci, którzy powinni was leczyć, to właśnie tu siedzą, bo nie mają teraz możliwości.
Tak, poprosimy o policję do wyprowadzenia pana.
I tutaj też. I tam też. Tam też. Siedzą tutaj zamiast was leczyć, bo jakiś jeden... Bo... No nie chcę o ochronę. Co mnie obchodzi, możliwość ochrona chodzi? Przywróćmy. Człowiek tu powiedział wam wyraźnie, co się dzieje. Minister zdrowia największego imperium mówi tak. To jest hańba. To jest...
Przepraszam pana bardzo.
Panie.
Nikt panu nie udzielił głosu.
Proszę pana,
Głosu.
Jeśli sąd pan nie jest
ale...
Uprawniony do zabierania głosu.
uprawniony do przemawiań tutaj.
Nie jestem uprawniony?
Nie.
Tak, proszę opuścić salę rozpraw.
Dlaczego? Z jakiego powodu jestem nieuprawniony?
Bo jest pan publicznością, a
Pan z publicznością nie
Proszę pana,
publiczność nie ma prawa.
ma prawa głosu.
publiczność, ja jestem pacjentem, ja jestem płatnikiem, ja was utrzymuję.
Tak, proszę.
Ja utrzymuję tych państwa.
Tak, zakłóca porządek i przebieg rozprawy. Tak, proszę o opuszczenie. Moment.
No. Także, kochani, właśnie, szukacie lekarzy różnego typu, prawda? Tu są. Wyglądają, jakby się nudzili. Kawę sobie pili. Przynieśli kawę jaką? Przynieśli? Nie, nie przynieśli.
Dobra. Ja może poproszę rzecznika o zajęcie stanowiska. Tutaj.
Uzasadnienie stanowiska rzecznika znajduje się na 102 stronach. Na 102 stronach wniosku o ukaranie. Proszę umożliwić mi odczytanie wniosku, abym mógł uzasadnić stanowisko i naukową polemikę z tezami pana mecenasa Teteli.
Wysoki sądzie, nie jest.
Proszę. Pan mecenas nie wygłaszał na tym etapie
Wysoki Sądzie, nie jest tak, że wniosek o ukaranie zawiera jakiekolwiek merytoryczne uzasadnienie z odwołaniem się do dowodów, co jest podstawowym wymogiem zasady państwa prawa, zasady skargowości. Tak jak wspomniałem sądowi, jedyny dowód, jaki przytacza rzecznik, to jest pismo, to jest opinia na prywatne zlecenie profesora Fala i profesora Rzymkowskiego przeprowadzona poza postępowaniem, więc z punktu procesowego to nie jest dowód. Natomiast te całe 100 stron z uwagi na liczbę lekarzy obwinionych, to jest opis ich danych i kopiuj wklej treść wypowiedzi z apelu, bo sąd zwrócił sprawę rzecznikowi z uwagi na nieokreślenie nawet czynu. I teraz rzecznik chcąc, na czym polega, bo to nie jest wiersz, to nie jest sprawa, gdzie możemy zastanawiać się, co poeta miał na myśli, wysyłając wniosek o ukaranie. To jest prawo.